Hej, witajcie, ja jestem Piegórka, to jest kolejny odcinek na moim kanale, więc zapraszam do oglądania. Okej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek z halloweenowego Tykona, bo za niedługo Halloween, więc pomyślałam sobie, że będzie jakaś taka pierwsza e, halloweenowa gra. Oczywiście będzie ich więcej, jak będzie przed, e, tydzień przed e, Halloween będą po prostu halloweenowe gry. Okej, tak więc ja jeszcze nie grałam w ten Tykon nigdy e, i on jest chyba jakiś dom chyba. Będziemy robić tutaj halloweenowe, tutaj są jakieś te... Jakiś duch jest dziwny, nie wiem, co to jest. I pójdę sobie, myślę, tutaj. Ale tutaj ktoś już ma, idę tam, bo tam jest chyba pusto jeszcze. Jakieś cukierki tutaj są, więc pozbieram. No i mam też do bicia się z innymi miecz, więc mogę się bić. No i widzimy się za chwilkę, jak tam dojdę, bo zajmie to wieki. Okej, już udało mi się dojść i... Dobra, to jest już mój, już mój tykon, więc zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie. No. I po prostu zobaczymy. Mm, Okej, tutaj jest za zero złotych takie coś tam. Tu są jakieś, nie wiem, tu jest jakiś chyba grób. I nie wiem, dlaczego mam jakieś tego kostki lecą. Trochę dziwna sprawa, ale no tak każda gra, żeby tutaj klikać. I tutaj mam pieniążki i mogę tym kupić... Yy, chyba kupiłam tym to? To jest ten, jak on się nazywa, to jest yy, cmentarz. No to ładny taki cmentarzyk. Tu jakieś są butelki. Hmm. Ciekawe po czym. Dobra. Kupię jeszcze to, bo to na to mnie chyba jeszcze stać. I kupiłam teraz drogi chyba, tak, drogi, drogi kupiłam. I będę teraz klikać. Zobaczymy. Ile? W ogóle gdzie to ja mam tutaj shop? Czy ja tutaj gdzieś mam pokazane, gdzie mój cash? Ile mam tego? Mhm. E... Aha, miałam tysiąc, nie wiadomo skąd. Okej. Ciekawe. Dosyć. O Jezus Maria. Tu jest jakiś duch, tutaj jest jakiś wampir. Tu jest jakaś trumna chyba wampira jakiegoś. Nie wiem, czy to jakiś, jakiś Batman, Jezu. Jakby... Chyba zrąbałam. <laughs> Chyba tutaj nie powinnam wchodzić. Muszę zrobić e, restart. Restart charakter muszę zrobić.
O, dobra, że tutaj, dobrze, że tutaj się tam <laughs> zrespiłam. E, dobra. Biorę cash i idę tu. To jest jakieś... Co to jest? To jest jakiś mm, pomnik straszny. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe rzeczy tutaj się dzieją w tym. tym. Dobra. Kolejna rzecz jest za czterysta. Więc za chwilkę będę mogła to kupić. Dobra, mam już czterysta w sumie. Mogę to kupić, więc jest dosyć dobrze. Mm, tutaj jest nagrobki. I te nagrobki coś robią? Chyba nic mi nie robią. Te nagrobki są nagrobki? Co to jest? Jezu, co to jest? Jakieś X-y? Nie mam pojęcia, co to jest. Nie mam pojęcia. Dlatego. Dobra, trochę tutaj sobie na spamie tym widzimy się za chwilkę, jak będę miała już sześćset. Okej. I już mam e, i kupię teraz e, Happy Ghost. O, szczęśliwy duch. Hmm, skądś go kojarzę? Hmm, nie wiem. Hmm, dobra, jakie są kolejne te? Chyba to będzie kolejne. Tysiąc aż? Boże, ile tu drogo, jak tu drogo. No może tutaj coś jeszcze jest, tam jest, to jest za czterysta pięćdziesiąt. Mam już tyle, więc mogę iść. Dobra. Nie wiem, co to jest, to jakiegoś nie wiadomo co. Dziwne rzeczy. Mm. Big Happy Ghost. Duży, szczęśliwy, radosny duch. Oczywiście, że go kupię. Za osiemset jest trochę, jeszcze trochę po poklikam, więc widzimy się za chwilkę. Okej, mam już. Mm, dobra. Nie. Jakiś taki nieduży w porównaniu do tego. Ten wygląda bardziej szczęśliwego. Taki jakiś... Jakiś taki słodszy jest. A ten jakiś taki... Jest dziwny. Dziwny taki ten duch. Jakiś taki nie wygląda, jakby był za bardzo szczęśliwy. Patrzcie na niego i sami ocencie. Nie wygląda na szczęśliwego. <laughs> Dobra. Mm. Zbieram tysiąc na... E, no to myślę. Na, to jest chyba dom y, wiedźmy? Chyba tak. U, to się da wejść. Jakiś ten. Mogę się palić? Wiem, dziwne, dziwne pytanie sobie zadałam. Za ten zadaję. Czy mogę się palić? No.
Tu są już grube liczby. Tam ktoś jest. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam za tysiąc sto. Więc miło chęcią sobie poklikam znowu, bo to jest ulubiona moja czynność, czyli klikanie bez celu. Znaczy w sumie z celem, ale, ale bez celu. No, to się w ogóle wszystko blokuje. Ja nie rozumiem, co się w tym dzieje. O Jezu, ale tego nas pomimo tym. Dobra. A, mam. Dobra, i tutaj kogoś... Dobra. Tu jest... Dobra, szkieleta kupimy. Kupimy tutaj to sobie szkieleta. Żeby nam dawał pieniążki. I on za ile jest? Za tysiąc trzysta. Czemu tak drogo? Czemu musi, musisz tak być drogi, szkielecie? Okej, mam już pieniążki na szkieleta. Ale szkielet. Ale fajny jesteś, szkielecie. Taki. Nawet większy ode mnie jesteś. Dosięgam ci do... Do... Powiedzmy... Dotąd. Do twojej ręki, jak masz opuszczoną. E, dobra, teraz mam tysiąc, więc kupię może ścianę pierwszą. Uuu, ale ściana. Tutaj ktoś idzie. Dobra, piechujka się łączy teraz. Do boju. Dobra, piechujka sobie dała radę. Widzicie, piechujka nie jest słaba. Da sobie radę. Dobra, poczekam teraz trochę, pozbieram sobie troszeczkę pieniążków, widzimy się za chwilkę. Okej, mam już wszystkie pieniążki potrzebne na wykupienie kolejnych jakichś nagrobków, czegoś tam. Mm, I teraz mogę zombiego, zombie kupić. Za dwa tysiące, czemu on musi być taki drogi? Boże, ale drożyzna. Dobra, tak więc kolejny raz czekamy. Okej, mam już kwotę. Dobra, ale straszny zombie. To nie przypomina zombiego. Jezu. Nawet zombie nie przypomina. Bardziej mi przypominasz jakiegoś człowieka, który by się zafarbował na zielono i by się jeszcze popsikał y, ketchupem albo czerwoną farbą, albo by zjadł krwistego jakiegoś kurczaka. Tak wyglądasz. I masz jeszcze jakąś skrzywioną dziwnie nogę. Hmm. Jeszcze jakoś lewitujesz. Boże. Chyba naprawdę jesteś tym zombie, bo lewitujesz. Ty chyba naprawdę, naprawdę... O Jezu, nie, nie, nie. Uh. Chyba za chwilkę coś bym kupiła. Ale tak się nie... Znaczy, niestety, dobrze, że tak się nie stało. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, trzymać. Pet Shop za tysiąc. Zobaczymy, co to będzie. Wow.
Pumpkins. Pumpkins. Um, um, coś kupiłam. Nie wiem co. Dobra, idę zbierać pieniążki na to coś. Ja bym nie powiedziała, że to jest y, pet shop. Ja bym powiedziała, że to jest coś innego, ale nie powiem, że to jest coś innego, bo to nie jest coś innego. Tyle. Dobra, idę sobie kupić coś takiego. Co to jest? Ale fajny jakiś taki, o, jakaś sowa chyba. O, druga sowa. I tu jeszcze trzecia sowa. Trzecia sowa najlepsza jest, bo jest w tym, w dyni. O! Mam ją na głowie! Mam teraz awokado i mam y, sowę, która... To jest chyba sowa, która jest w dyni. Ale fajna. Podoba mi się. A jakbym na przykład chciała tą. Mogę tą? Chyba nie mogę, bo mam już tą. Dobra, mogę mieć tą. Um, dobra. Teraz to. Jakieś kraty jak do więzienia jest. To straszne jest. To nie wygląda miło, ten pet shop. Nie wygląda miło. Dobra, i chyba na tym momencie będziemy kończyć. Na momencie, w którym mam dom wiedźmy, mam jakieś dziwne coś, mam cmentarz, na, mam cmentarz z jakimś pomnikiem, mam drugi cmentarz bez pomnika i mam pet shop, który jeszcze nie jest zakończony w środku i ma jakieś dziwne kraty, no więc... Więc to chyba będzie na tyle. O Jezu! Ale fajne! Ale fajne, mam trzy takie te. Mam teraz cztery zwierzaki. Owce, owce, jaką owce? Boże. Yy, sowę, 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 bo to chyba są sowy i moje awokado. I mojego jednorożca. Więc bardzo yy, zwierzę, zwierzęci odcinek. <laughs> No i ja dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, no i pa, pa. I oczywiście zachęcam was do subskrypcji tego kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco z daily. I jeżeli chcecie być e, na bieżąco z tym, czy ja przegram zakład, czy Starpla przegra zakład y, dotyczący daily. I kto zrobi piosenkę, więc jeżeli chcecie to wiedzieć, to oczywiście polecam subskrybować. I polecam zostawić łapkę w górę, jeżeli film wam się spodoba. No. Więc ja wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się ciepło, no i pa pa!